Jeszcze jak byłem w dwutysięcznym roku, to tam to było jakoś trochę zagospodarowane w tej, w tej, przez ludzi miejscowych. W ubiegłym roku już trudno mi było trafić pod to drzewko, bo takich drzewek, takich krzewów narosło coraz, narasta coraz więcej, po prostu las wchodzi na ten teren, bo to jest pustynia. Wrócę jeszcze do mojej wsi rodzinnej. Zamordowanych pochowano tam w centrum wsi koło Domu Ludowego w zbiorowej mogile. Ta zbiorowa mogiła przetrwała gdzieś do lat siedemdziesiątych, z tym, że początkowo chyba ją rozorali czy tam rozbronowali, a w latach siedemdziesiątych, w latach sześćdziesiątych odtworzyli. Mamy takie zdjęcia, a w siedemdziesiątych w ogóle zlikwidowali, ale szczątki tych pomordowanych przeniesiono na cmentarz prawosławny w sąsiedniej wsi ukraińskiej Białce. Po ukraińsku to jest Biłka. Zrobiono nagrobek z obeliskiem, na którym był napis w języku ukraińskim. Tutaj pochowane są powtórnie szczątki byłych mieszkańców wsi Lipniki straconych przez burżuazyjno-nacjonalistycznych Ukraińców. No, jak to zobaczyłem, doszedłem do wniosku, że trzeba by zrobić katolicki pogrzeb tym, bo niestety ta zbiorowa mogiła nie była poświęcona przez księdza, bo to było po prostu niebezpieczne. Rozmawiałem z księdzem w Równym, księdzem katolickim w dziewięćdziesiątym czwartym roku, czy on będzie chciał wziąć udział w takim pogrzebie. Bardzo chętnie, ale wy musicie wszystko załatwić. Formalnie ja wtedy jadę, ja nie mogę nic jako ksiądz załatwiać, to musicie wy załatwić. W międzyczasie mieliśmy takie spotkanie mieszkańców naszej wsi w dziewięćdziesiątym piątym roku. Uczestniczyło cztery pokolenia, dwa pokolenia z Wołynia, dwa pokolenia już tutejsze i zdecydowaliśmy, że powinniśmy tam na tym, tym grobie postawić krzyż. Zacząłem pytać między innymi pana Żupańskiego, jak to zrobić. Powiedział mi, są dwa sposoby. Albo wystąpicie na drogę oficjalną i to będzie trwało lata, albo w ogóle nie dojdzie do skutku, albo pojedziecie tam na miejsce i z władzami miejscowymi załatwicie. Wybrałem to drugie, gdzie pojechałem.
No i w takich wypadkach trzeba rozmawiać albo z, z baciuszką, albo z sołtysem, jak u nich to się nazywa, hołową silrady. Wjeżdżamy do wsi, budują cerkiew, ale okazuje się, jeszcze baciuszki nie mają. No to pytam się o sołtysa. A jest, ale on w tej chwili na urlopie. I to. No ale tam zaczęliśmy się zachwycać tą cerkwią. Zresztą ja będąc rok wcześniej, tak nieformalnie i w tajemnicy, spotykałem się jednak z tymi mieszkańcami i zorientowałem się, że oni wcale nie są jacyś antypolscy. Przynajmniej nie uczułem tego. No ale w końcu jakoś znaleźli tego sołtysa, przyszedł taki stosunkowo młody człowiek. Wyłuszczyliśmy mu, o co chodzi, a my nie ma sprawy, postawimy. Pojechał z nami na cmentarz. Miałem taki rysunek zrobiony przez syna, bo syn architekturę skończył wcześniej, także rysować potrafi. I tego. No mówię, dobrze, ale my byśmy chcieli, żebyście wy to postawili, a to nie to. Dobrze, postawimy, ale my możemy postawić tylko z drzewa. I po miesiącu dostaję telefon, że krzyż stoi. No, to myślałem, że wtedy byli mieszkańcy pojadą tłumnie. Okazuje się, zaledwie czwórka nas wybrała się na to. Ale załatwiliśmy z tym księdzem w Równym. Miejscowych prosiłem, że, żeby byli też ich baciuszka. No i w czterdziestym piątym, dziewięćdziesiątym piątym roku, jakoś w październiku, pojechaliśmy tam na to święcenie. Także miejscowych ludności to przyszło około, ja wiem, dwieście, może trzysta osób. To ludzie różnego wieku, spotkałem sąsiadów swoich najbliższych nawet. Z tym, że nie pytałem o sprawy mordów, bo wiedziałem, co mi na to odpowiedzą. I postawiliśmy krzyż, na tym krzyżu daliśmy polską tabliczkę w języku polskim, mniej więcej tej treści świętej pamięci mieszkańcom Lipnik, poległym tragicznie w marcu czterdziestego trzeciego roku ci, którzy przeżyli. Byłem w ubiegłym roku w jesieni tam, ten krzyż jeszcze stoi, tabliczka nieskorodowana, grób nie jest jakoś zarośnięty, ale ten sołtys, co nam ten krzyż postawił i ogrodzenie zmienił, niestety przestał być sołtysem, bo mu zarzucali, że on cały czas tylko maluje i grodzi ten grób.
Ale w tej chwili, tej chwili to może trudno mi powiedzieć, ale gdzieś w latach dwutysięcznych to odczułem takie jakieś, o ile przedtem na cmentarz ten przychodzili ludzie, żeby porozmawiać, to teraz się nikt tam nie zna. Mimo że byłem tam kilkakrotnie, byliśmy i przyjmowani, i goszczeni przez wieś, i goszczeni przez nawet baciuszkę kiedyś, to teraz się zmieniło. Po prostu ci ludzie, uważam, są zastraszeni znowu przez nacjonalistów. I po prostu boją się, wolą się z Polakami nie spotykać. To tyle, jeżeli chodzi o moje. Na temat tych Lipnik mamy opracowaną broszurkę, która jest historią nie samej tragedii, bo uważałem, że to jest za mało. To jest historia właściwie pięćdziesięcioletnia tej wsi. Mieliśmy takie spotkanie byłych mieszkańców chyba czterokrotnie. Zawsze było około setki ludzi. Ostatnie mieliśmy w dwa tysiące trzecim roku. Na każde z tych spotkań przygotowałem taką wystawę fotograficzną, bo jednak trochę zdjęć się zachowało. Poza tym mamy, i co jest z rzadkością, zdjęcia tych naszych pomordowanych, zrobione w czasie tego pochówku. Także te zdjęcia właściwie obiegły już całą Polskę, a niektórzy nawet je podkradają i przypisują innym miejscowościom. No ale niestety wśród naszych, nie wiem, czy piszących, czy drukujących, takie sprawy się zdarzają.